Dobra. Gotowy?
Mhm.
Czekaj. Może czemu to się nie chce rozpalić? Trzymaj, trzymaj po prostu, nie ruszaj tym.
Czekaj. Hmm?
Cicho.
Zostaw mi pomóż teraz.
Czym ci mam pomóc? Się napełnia. Helem. Nie, dobrze.
To jest wolno przestrzeń.
Za ciepło i dlatego źle będą lecieć.
No właśnie, dobrze. No cicho bądź, co ty chcesz? Ojk. Czekaj, bo się rozpala. Się boję, że to ten. Że się zaraz... Czemuś to nie chce lecieć.
Spoko, to zaraz poleci, tylko się musi jeszcze trochę napełnić.
Oj, jakie to gorące.
Temperatura jest dlatego źle leci.
Czekaj, puść to.
No.
Czekaj. Nie, jeszcze czy.
Ja już nie trzymam. No wiesz co, chyba to nie jest dobry pomysł. No. Ja nie wiem czemu.
Bo jest za gorąco. Jak było zimno, to w domu poleciał.
No właśnie, a jak było zimno, to też odpalaliśmy i też nie leciał. I mówiłeś, że w lecie to trzeba zrobić.
No a nie w takiej temperaturze. No.
Nie, bo się steguje i się spali i ten. Już widziałem na filmikach, jak się swajczyło ludziom.
Nie, on nie poleci, to ty.
Ale z tego powietrze gorące ucieka. A jakbyś tak Oj. Czekaj, czekaj, puść.
Puśćcie, puśćcie.
Ale to się przekrzywa. O, jest! Ale odsuń się, bo może w ciebie
Bijemy brawo!
Leci, leci, cicho. O, jak ładnie. Ale teraz ja się boję trochę.
Super! Kurde, to ma drzewa leci.
Oj, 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 oj. No nie!
A dobra, jest, dobre!
Cicho, bo tam drzewo duże. Cicho! Uwaga. Ale chodźcie.
Drzewo się zapali.
O Boże.
Jest! Poleciał! Tak!
O Boże. Ale coś to jest słabo, strasznie leci i się boję. Oj, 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 oj.
Pada. A nie, leci, leci.
Może nie. Ej, spadnie zaraz.
Spada. Dosyć szybko.
No bo się zapalił.
Albo leci. Boże. Się boję.
On leci na dom. A zaraz gaśnie.
Ale już.
On już gaśnie.
Nie no, nie zgaśnie.
Gaśnie.
Leci.
Patrz, już gaśnie.
Ale nie gaśnie, tylko podmuchy są wiatru. I już się leci. Chodź, popatrzymy. No to na tyle.